Yo! Witam Was na kolejnym naszym filmie z wypadu w Pireneje. Opuściliśmy Andorę, jesteśmy teraz po stronie francuskiej i kierujemy się na przełęcz Col de Pailhères. Osoby, które obejrzały dwa nasze wcześniejsze filmy, wiedzą, że Andora zrobiła na nas kolosalne wrażenie i jest to miejsce, gdzie na pewno będziemy chcieli wrócić, aby poświęcić jej więcej czasu, ale trzeba cisnąć dalej. Jeżeli nie widziałeś, widziałaś naszych wcześniejszych filmów z Pirenejów, to zachęcam do zapoznania się z nimi. Col de Pailhères leży przy drodze D dwadzieścia pięć, którą aktualnie lecimy, między miejscowościami Mijanès i Ax-les-Thermes. Jej wysokość nie jest jakaś spektakularna, bo szczyt przypada na dwa tysiące jeden metrów nad poziomem morza, za to jest dość wymagająca, bo jak widzicie, droga nie jest zbyt szeroka, ma duże nachylenie dochodzące do ponad dziesięciu procent i sporą ilość ciasnych serpentyn, tak zwanych agrafek. Sama droga jest popularna wśród pedalarzy, ale na szczęście jak my leciliśmy, nie było ich zbyt wielu. Sprawdza się to, co mówiłem we wcześniejszym filmie, że takie drogi najlepiej eksplorować poza sezonem. Podpowiem też, że planując trasę, jeżeli po drodze mamy znane i popularne przełęcze, na przykład słynne włoskie Stelvio, to najlepiej wybrać się na nie w tygodniu z pominięciem weekendów, bo jak jest pogoda, to i poza sezonem może być tłoczno. A nie ma nic gorszego jak stado rowerów i wlokących się kamperów, które potrafią popsuć przyjemność szybkiego pokonywania takiej trasy. Jak już jesteśmy przy temacie planowania trasy, to jak nie trudno zauważyć, nie korzystamy z żadnej zewnętrznej nawigacji. Darmowy Google Maps w telefonie to jest jedyna aplikacja, z jakiej korzystamy. Oczywiście zaraz znajdą się osoby, które stwierdzą, że Google Maps jest do bani i taki przykładowy Garmin jest sto razy lepszy, z czym ja nie mam zamiaru polemizować. Jak dobrze wiemy, nie istnieją idealne aplikacje i Google Maps też taki nie jest. Chcę powiedzieć tylko, że do eksplorowania nawet najbardziej dzikich i odległych zakątków Europy nie potrzebujemy płatnych map ani zewnętrznych dedykowanych urządzeń. Wystarczy smartfon i dostęp do internetu. Warto pamiętać o tym, aby przed wyjazdem ściągnąć sobie offline mapę kraju, do którego się wybieramy. Bo w górach różnie bywa, szczególnie z zasięgiem sieci komórkowej. Niewątpliwą zaletą Google Mapsa, oprócz tego, że jest darmowy, jest to, że właściwie każdy go posiada i bardzo łatwo można wszystkim osobom w ekipie udostępnić aktualną trasę.
Jak się jeździ w większej grupie, to bardzo ważna jest unifikacja. I nie tylko mam tu na myśli nawigację, ale też interkomy do komunikowania się między sobą. Jeżeli wszyscy w grupie używają takich samych urządzeń oraz aplikacji do wytaczania tras, to minimalizujemy ryzyko wystąpienia problemów. Każdy, kto próbował sparować ze sobą interkomy różnych producentów, wie, jaki potrafi być z tym problem i ile można na to stracić czasu i nerwów, a najczęściej efekt jest mizerny. To samo tyczy się nawigacji. Jak wszyscy mamy przykładowe Google Maps, to nie ma problemu z udostępnianiem oraz wprowadzaniem ewentualnych zmian na trasie, nawet w czasie rzeczywistym podczas jazdy. W teorii nie ma problemu, aby ustawić te same punkty nawigacyjne na mapach różnych aplikacji. Niestety, każdy, kto to robił, wie, że pomimo ustawienia tego samego celu podróży, różne aplikacje będą prowadzić niekoniecznie tymi samymi drogami, co wprowadza duże zamieszanie w grupie i w takiej sytuacji nie trudno o to, by się rozdzielić i zgubić. Google też nie jest idealne i jak dobrze wiemy, potrafi samo sobie zmienić za nas trasę. A sytuacje, że na skrzyżowaniu mi mówi skręć w lewo, Patrycji, żeby jechała prosto, a Mateuszowi, że musi zawracać, wcale nie są rzadkością. Żeby nie było wątpliwości, oczywiście ograniczamy się tutaj do poruszania po drogach asfaltowych. Jak ktoś uprawia tety, offroady i tym podobne tematy, no to wiadomo, że do tego typu zabawy są dedykowane inne aplikacje. Jest jeszcze jedna funkcja, którą bardzo cenię w Google Maps. Podczas jazdy aplikacja bardzo często proponuje alternatywne odcinki. Zawsze sprawdzam takie propozycje, bo często kosztem kilku minut może się okazać, że pojedziemy znacznie ciekawszą drogą. Szczególnie jak wyświetla mi się na ekranie info, że zaraz będzie opcja skręcenia w jakąś boczną drogę, której pokonanie będzie na przykład o dziesięć minut dłuższe, to sprawdzam, jaka jest tego przyczyna. Jak proponowana trasa wygląda na ciekawszą, to zawsze, nawet nie pytając reszty ekipy o zgodę, zmieniam trasę. Metoda ta ma tylko jedną wadę. Google nie podaje informacji, czy asfalt na alternatywnej trasie jest tak samo dobry. Czasami nie bez powodu dany odcinek drogi jest przez aplikację pomijany, na przykład jest bardzo rzadko uczęszczany i to nie bez powodu. Efekt tego jest taki, że już wiele razy wpakowaliśmy się w jakieś szutry czy drogi, czy drogi <laughs> wyglądające jak ser szwajcarski. No ale najważniejsza jest przygoda.
Teraz opowiem Wam, jak wygląda kwestia ogarniania noclegów. W dziewięćdziesięciu procentach korzystamy z Booking. W zależności od regionu, w jaki się wybieramy oraz formy wyjazdu, na jakim jesteśmy, noclegi albo mamy już wcześniej zaklepane, szczególnie jak jest duża grupa, albo lecimy na żywioł i rezerwujemy na bieżąco. W przypadku wyjazdu w Pireneje, gdzie było nas łącznie aż czternaście motocykli, noclegi mieliśmy ogarnięte z dużym wyprzedzeniem. Każdego dnia spaliśmy w innym miejscu, a odległości w prostej linii pomiędzy poszczególnymi hotelami wynosiły około stu sześćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Na tym wyjeździe spaliśmy w trzech krajach: Andorze, Hiszpanii oraz Francji. Oczywiście zaraz ktoś powie, co tak mało. Przecież ja swoją Hayabusą na autostradzie lecąc trzysta na godzinę to i tysiąc kilometrów dziennie potrafiłem zrobić. No okej, to weź tą motorynkę w góry i wtedy pogadamy. Każdy, kto chociaż raz był w konkretnych górach, ten wie, że zrobienie nawet trzystu pięćdziesięciu kilometrów po krętych i wymagających drogach potrafi zająć cały dzień i z jazdą po ekspresówce na tempomacie nie ma to nic wspólnego. Oczywiście mając dwieście kilometrów do hotelu nie oznacza to, że tyle kilometrów zrobimy. Na przykład tego dnia zrobiliśmy prawie czterysta kilometrów, spędzając ponad sześć godzin w siodle. Najlepsze jest to, że średnia prędkość takiego dnia często waha się w okolicach sześćdziesięciu kilometrów, a i mieliśmy takie miejsca i trasy, gdzie potrafiliśmy z całego dnia mieć średnią około czterdziestu paru, jadąc takim tempem, jak widzicie na filmie. To pokazuje, jak takie drogi potrafią być kręte i wymagające. Do czasu spędzonego w siodle trzeba jeszcze doliczyć postoje. Co jakiś czas Warto zatrzymać się na kawę, wodę, rozprostowanie gnatów czy zregenerowanie obolałego dupska. Nie da się też cisnąć cały dzień o pustym brzuchu. No i tu pojawia się kolejny temat, do którego my Polacy nie jesteśmy przyzwyczajeni, czyli siesty. Szczególnie będąc we Włoszech, Francji, Hiszpanii czy Portugalii, planując przerwę na obiad, musimy wziąć to pod uwagę. Bo w godzinach, do których normalny Polak jest przyzwyczajony zjeść, wszystkie knajpy, restauracje są zazwyczaj zamknięte. Dlatego warto zawsze wcześniej sprawdzić, w jakich godzinach jest siesta w regionie, w którym się znajdujemy i odpowiednio zaplanować przerwę na obiad. Jak tego nie zrobimy, to większość dnia będziemy jechać głodni. Co najwyżej możemy się załapać na jakieś panini, croissanta i filiżankę kawy. Wracając do tematu nawigacji, skoro już ustaliliśmy, że operujemy Google Mapsem na telefonie, to trzeba ustalić, w jaki sposób ten telefon mocujemy na motocyklu. Jest to jeden z popularniejszych tematów pojawiających się na forach internetowych, czyli jakiego rodzaju trzymaka używacie do mocowania telefonu na motocyklu. Na rynku mamy kilka popularnych rozwiązań, każde ma swoje wady i zalety. Oczywiście największą wadą wszystkich dedykowanych do motocykla jest ich cena. Obok Rama mamy na rynku jeszcze Quadlocka, S P Connecta, Midlanda oraz całą masę replik, tudzież podróbek, zwał jak chciał, od naszego ulubionego MyFrienda. Każde dostępne rozwiązanie ma swoje wady i zalety, ale ja z racji tego, że od wielu lat używam już Rama, to opowiem o tym, jakie są moje spostrzeżenia na, na temat tego rozwiązania. Mocną stroną Rama jest bardzo solidna konstrukcja oraz duża uniwersalność. Dzięki dużej ilości dostępnych komponentów to samo mocowanie można zastosować nie tylko w motocyklu, ale właściwie w każdym pojeździe, jaki się posiada. Za rekomendację niech posłuży to, że mocowania X-Grip RAM, które posiadam ja i Patrycja, mamy już od dwa tysiące siedemnastego roku i od tego czasu wielokrotnie już zmienialiśmy motocykle, ale mocowania dalej mamy te same i przekładamy je tylko między kolejnymi maszynami. Od tamtego czasu zrobiły z nami grubo ponad sto tysięcy kilometrów i nigdy nie zawiodły. Konstrukcja jest tak banalnie prosta, że tam po prostu nie ma co się popsuć. Jedyny element, który się zużywa, to są gumki na końcu trzymaków. Na szczęście nie ma problemu, żeby kupić nowe, a dodatkowym plusem jest to, że są dostępne w kilku kolorach. Nigdy nie wypadł mi telefon, no dobra, prawie nigdy mi nie wypadł. I jedyny warunek, który trzeba spełnić, to po osadzeniu telefonu w mocowaniu sprawdzić, czy dokładnie przylega do wszystkich gumek. A o co chodzi z tym prawie? Była tylko jedna sytuacja, kiedy rzeczywiście telefon wypadł z rama i on go nie utrzymał. Już dobrych kilka lat temu, było to w dwa tysiące dwudziestym roku, jak jechaliśmy w Bieszczady, jakieś trzysta kilometrów od domu, dałem się podpuścić na nieznanej mi drodze czarnej B M C. Poszliśmy spod świateł pełnym ogniem.
Było już po zachodzie słońca. Droga była kiepsko oświetlona i przy prędkości około stu trzydziestu kilometrów na godzinę nagle wyrosła mi nieoznaczona wysepka. Jak później się okazało, już ktoś wcześniej przez nią skakał i zabrał ze sobą oznakowanie. Na moje szczęście nawet nie zdążyłem zareagować, tylko na pełnym ogniu przez nią przeleciałem. Udało się wylądować. Nawet pamiętam, że byłem z siebie dumny i darłem się w interkomie do reszty ekipy, jaką to odjebałem akcję. Niestety koła w moim motocyklu miały na ten temat inne zdanie. Cała akcja zakończyła się tym, że połamałem obie felgi i nie dało się dalej kontynuować jazdy. Jak przyszło do dzwonienia po assistance, to okazało się, że nie ma telefonu, bo wyleciał z trzymaka. Na szczęście udało się go znaleźć i nawet przeżył lądowanie. Motocykl zabrała laweta, a my musieliśmy się przepakować. Patrycja jako pasażer skoczyła na motocykl kumpla, a ja przyjąłem jej motocykl. Finalnie udało się dotrzeć do celu, ale ja niestety zostałem bez motocykla. Cała ekipa latała po Bieszczadach, a mi pozostały piesze wycieczki. Przyznam wam szczerze, najgorszemu wrogowi tego nie życzę. Szczególnie, że pogoda wtedy była fantastyczna. Podsumowując, na pewno RAM nie jest najlepszą opcją na rynku. Obecnie są nowocześniejsze rozwiązania, ale jego trwałość i niezawodność powoduje, że sprawdza się w każdych warunkach. Już dawno temu powiedziałem sobie, że jak się zużyje, to kupię coś innego, ale dalej nie chcę się zepsuć i dzielnie nam służy, zarówno mi, jak i Patrycji. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że wam się podobało. Cieszy mnie to i proszę was o lajka oraz komentarz dla zasięgu. Jak macie jakieś pytania, to piszcie pod filmem. Na pewno na nie odpowiem. Jeżeli będą ciekawe, jest duża szansa, że wykorzystam je w kolejnych filmach. Już dziś mogę wam zdradzić, że następny film z Pirenejów będzie inny niż wszystkie, więc warto będzie na niego czekać. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału, to zachęcam, aby to zrobić. Możecie też nas śledzić na Instagramie zarówno mnie, jak i Patrycję. Linki do naszych profili znajdziecie w opisie filmu. Do następnego. Yo!